Siemano, z tej strony K M i witam Was bardzo serdecznie w pierwszym poradniku, jak nagrywać. Jak widzicie teraz w Adobe, e, przepraszam, w Audacity nagrywam się głos z tego nagrania. E, a więc tak, e, pierwszą sprawą, jaką potrzebujemy do nagrywania, będzie program Fraps. Program Fraps jest płatny i kosztuje jakieś czterdzieści, jakieś chyba sto złotych na polskie. A waży chyba tylko dwa mega. E, tak, mogę Wam jeszcze pokazać tutaj ustawienia, mogę Wam. Tak, e, General sobie tutaj pozaznaczył tak. E, Movies e, full size powinno być. E, zależy jakiego macie komputer. E, tutaj record win to sobie dajemy tak. Tutaj nie nagrywamy, zaraz Wam powiem dlaczego. E, i co, i co dalej? E, tutaj, gdy już skończymy nagranie, no musimy to nagrywać. Gdy już skończymy nagranie, będziemy musieli wcisnąć ten przycisk. O kurczę, wy teraz tego nie widzicie. Ten żółty, czarny przycisk, następnie wciskamy plik i eksportuj. Eksportuj do, teraz będzie chyba eksportuj, o tak, to zaznaczenie. Jeśli już to zrobimy, to musimy potrzebować jeszcze jednego programu. Będzie to, nie, inaczej, jeszcze raz powiem. Potrzebujemy Frapsa, potrzebujemy Audacity, on jest darmowy, Goldwave'a, czekajcie, przymknę to, Goldwave'a i Adobe Premiere. Lub, jeśli wolicie, no to możecie używać Sony Vegasa yy, i tam jeszcze innych programów do montowania. A więc tak, gdy już skończymy, oczywiście, a, przepraszam, trochę coś zmuliło. E, to jest w ogóle, nie wiem, dobra. Gdy już skończymy tutaj nagranie, zatrzymamy. E, uruchomimy naszego Goldwave'a. Goldwave nam się uruchomi. E, I teraz tak. E, otworzymy sobie Open. Gdzie byśmy tutaj na komputer damy. O, dysk lokalny D się kończy, jak fajnie. Dysk lokalny D, tutaj miałem coś takiego jak Simsów. Otwórz. Chwilę poczekamy. Du, du, dun, dun, dun. The Sims trzy W A V. Ok. Mamy już to nagranie. Będziecie mieli bardzo małe te dźwięki w tym, bo przynajmniej zależy od was. Mój mikrofon ma takie dźwięki. I potem tutaj dajecie ten przycisk. Match Volume. Co się stanie? E, kliknie się Processing. E, I OK. Chwileczkę. Proszę.
Już jestem, tak, a tutaj nam się zrobi. Niestety wy teraz widzicie moje F P S, to jest przykre. Tutaj możemy sobie zaznaczyć, ja zawsze daję na maksimum. I co się stanie? Chwileczkę poczekajmy. I wciskamy OK. Parę sekund, długo nie trwa. I nasze dźwięki się poszerzyły. Niestety jest ten dźwięk. Eee, żeby to usunąć, musimy kliknąć to. Eee, to jest ten przycisk. Eee, I tutaj, tutaj zależy, jak dacie na przykład na sto, to będzie bardzo metaliczne. Jak dacie mniej, no zależy. To musicie sobie ustawić. Gdy już to zapiszemy, ja tego nie będę zapisywał, bo ma, mam to. Albo nie, zapiszemy sobie, ok. Zapiszę nam, będziemy musieli otworzyć nasz program Adobe Premiere Pro C S sześć. Ja mam cały pakiet Adobe, bardzo fajnie mi się na nim pracuje. Dobrze, chwila. Chwilę nam się uruchomi. Uruchamia nam się, no trochę, nie martwcie się, bo to trochę zawsze trwa. Wszystkie ładowanie projektów. Tutaj nagrywam do tego mm, głos, więc tutaj nie będziemy nic robić. Tak, to jest program DocWalk, coś w tym stylu. E, chwila. To jest coś takiego jak e, Doc, DocWalk, coś w tym stylu. I tak, otworzyło nam się to. My sobie damy, stworzymy sobie nowy projekt. I teraz tak, damy sobie na przykład poradnik e, e, dla widzów. Dla widzów. Jak coś, to się nie martwcie. E, no i tutaj nie, ja sobie to zapisuję na D, wy jak chcecie. Klikam OK. Tu już się zaczyna. Ja mam custom. No, kurczę. Dobra, zrobicie sobie print screena po prostu i sobie zobaczycie, jak tam to ustawić. Jakie, jakie powinniście mieć ustawione. No, ładuj się, człowieku. Dobrze, załadowało mi się. Co musimy? No tak to wygląda. Ja sobie zawsze tutaj to trochę bardziej zmulę. To, to, to tam sobie ustawicie. Eee, I tak.
E, weźmiemy sobie Media Browser. Ja na przykład sobie wezmę dysk lokalny D. Chwilę nam poczeka, przepraszam was za to. O, tu z Xboxa pierwsze próby nagrania ogólnie tego. E, będzie Xbox. E, teraz wejdźmy sobie powiedzmy w... Załóżmy, że sobie wejdziemy w audiovlogi. O. Audiologii, wiem, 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 wiem. Audiovlog, e, dobra. Siema Need for Speed. No, powiedzmy, że to będzie to, bo chciałem dla was nagrywać Need for Speed. Dajmy sobie to. Tutaj będziemy musieli sobie idealnie wyciszyć, idealnie przyciąć to. Zależy tak jak będziemy chcieli, zależy jak będziemy chcieli po prostu to, gdzie zaczniemy nagrywać, bo część zaczniemy nagrywać, a gdzie indziej wciśniemy frapsem. Więc to i tutaj na przykład wejdźmy sobie to narzędzie, Resort Top, i na przykład sobie przytniemy. O. Powiedzmy, że sobie przytniemy. Tutaj już mamy. I później znamy sobie znowu na to i usuniemy. Przeciągniemy tutaj. Wejdźmy sobie powiedzmy na... Wejdźmy sobie tu wzięli. Wejdźmy sobie tutaj, gdzie mam Frapsa? Gdzie mam Frapsa? Fraps. Ok, wejdźmy sobie na Frapsa. Eee, załóżmy, że to jest to. Powiedzmy, załóżmy, że to jest to. Teraz tak, będzie druga ścieżka, to będzie dźwięk z gry. A, poczekajcie, nie, to trzeba usunąć. Eee, a nie, wiecie co, zrobimy jeszcze inaczej. Zrobimy jeszcze jedną rzecz. Najpierw spróbujemy nagrać jakiś poradnik z gry. Bo nagramy na przykład, niech, niech to będzie Minecraft. I teraz tak, potrzebujemy jeszcze jednego programu, którym się nazywa Sizer. Jest to bezpłatny program, bardzo fajny. I teraz tak. Configure Size. Ja mam coś takiego jak siedemset dwadzieścia plus. Tutaj ustawcie sobie tak jak ja mam i wtedy od razu będziecie nagrywali w jakości H D. Od razu w jakości H D. siedemset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, tysiąc dwieście osiemdziesiąt, tylko jedna rzecz. Jeśli macie laptopa, na pewno wam to nie zadziała. Yy, tutaj z tego powodu, że ja mam, yy, że ja mam, wiecie co, że ja mam tutaj włączonego Frapsa, to wam nie nagram tego, ale uznajmy, że to nagrałem, tutaj będą F P S-y, nagramy i normalnie. I potem jak już to nagramy, to weźmy sobie, że to jest... Nie, to nie to chciałem. To będzie tak, to będzie w H D. Nie, to nie będzie w H D, kurczę. Eee, patrzę jakiegoś programu, że miał to w H D. Powiedzmy, że to jest to.
A, no okej, powiedzmy, że to jest to. Nagranie. E, czekajcie, trochę sobie je skrócimy, żeby nie było. Tu sobie poskracacie, to już trzeba testować. Ja polecam dać tutaj. O tak, tak. Tak i powiedzmy sobie ciachnąć. Gdy już sobie ciachniemy, ile to tam minuta będzie trwało. Tak, e, no to mamy normalnie nagranie.
Siemanko, z tej strony K M i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Need for Speed.
Coś tam, no bo to miał być Need for Speed, no ale dobra. I teraz tak, zacznijmy dodawać efekty. Yy, czekajcie, to sobie usuniemy. I to sobie też usuniemy. Usuwamy albo deletem, albo backspace'em. Yy, dodamy sobie nowo i title. Wtedy dodamy napis. Dajemy sobie, że title jeden. I na przykład teraz wybieramy narzędzie to, to narzędzie i na przykład coś napiszemy. Piszemy sobie powiedzmy, e, tak jak ja byłem, subskrybuj, subskrybuj. E, I ja sobie wybieram najczęściej czcionkę tą, bo mi się bardzo podoba. Jeśli już mamy, możemy to sobie ładnie wyśrodkować do środka. Tak, ale jeszcze jedna rzecz jest ważna. On nam skaluje całe, dlatego musimy to sprowadzić tylko do tego. Wtedy możemy sobie central, central. No i, no i mamy fajnie. Ale patrzcie, nie ma napisu. Tylko musimy stąd przyciągnąć ten napis. Załóżmy tutaj na tą linię. Ważne, żeby przyciągnąć to na linię video. I tak. Co się dzieje? Eee, poczekajcie. Źle to zrobiłem, ludzie. Bo Java powinna być na pierwszym miejscu, a to powinno być dopiero na drugim miejscu. Eee, po czym? Dobrze to będzie tak? O, i teraz widzicie, jest, jest tutaj ładnie.
K M i witam was bardzo
Jest tutaj ładnie to. I co teraz? E, teraz e, to akurat nie jest w takiej najlepszej rozdzielczości, ale trudno, to musicie potestować. Tam sobie cyknijcie print screena, tam gdzie ja zrobiłem, bo ja mam swoje custom. E, efekty. Polecam, jest taki efekt, był jeszcze fajny. E, ty, time, time code. Time code, właśnie. To daje nam efekt time code. Jeśli damy efekt time code, pokazuje nam, jak widzicie, czas.
serdecznie.
To jest fajne na przykład do tego, jak robicie, yy, jak robicie, o widzicie, tu mamy tam time code, efekty timecode'a. E, time code. O, i widzicie, i teraz pojawia nam się tu strzałeczka i możemy sobie przyciągnąć time code, załóżmy tutaj.
W pierwszym odcinku Need for Speed.
E, I widzicie, mamy time code.
Jak
A dobrze, to by było praktycznie na tyle. Musicie uważać, żeby to było dokładnie tutaj na końcu. No i praktycznie tylko tyle. E, potem, gdy już macie, musicie kombinację kontrol plus M. E, I teraz ja sobie daję, tak jak macie, audio. E, nie, ja mówiłem chyba H dwieście czterdzieści, tak. Tylko tutaj musicie dokładnie popatrzeć, na jakie. Ja sobie brałem to, gdzie to, gdzie to, gdzie to jest H D. Ja sobie brałem chyba to, chyba sobie brałem to. I teraz robiłem po prostu eksport. Eee, to ja po prostu robiłem chwileczkę. Channel. Czekajcie, sprawdźmy, gdzie, gdzie mi się to zapisze. Dobra, screens. Niech będzie tutaj poradnik. Eee, zapisz eksport. Nie wiem, ile to będzie trwało. pięć minut. To możemy poczekać, a przez to ustawimy jeszcze jeden program. Jeszcze jeden program będzie się nazywał format... E, przepraszam, nie to chciałem, to chciałem. Nie to chciałem, to chciałem. Format. Format Factory. Kliknijmy sobie na to. Format Factory. Dobrze. Format Factory ma takie G U I. Ja często, ja tutaj też możecie sklejać tak jak ja, ale tylko, że no zależy, zależy jak chcecie. I teraz tutaj sobie musicie zaznaczyć wszystko do M P E G, wszystko do A V I. Ustawienia wyjściowe ja polecam po prostu H D tysiąc dwieście na siedemdziesiąt, bo i tak praktycznie nikt, nikt z ludzi nie ogląda Full H D, tylko to. No i klikamy sobie tutaj, jak chcecie, ja sobie zostawiam domyślne i OK. Tutaj dodamy plik. To dodamy plik, o właśnie ten, tylko on najpierw musi nam się wyrenderować. osiem minut. osiem minut. Nie wiem, czy poczekamy. W sumie szkoda czasu. Pokażę wam może jeszcze, jak ja renderuję. Znaczy, że wam jeszcze intro. Co do intra. Będziemy potrzebowali to intro, które ja mam, to mi zrobił e, Mati S kropka P L, to zagrajmy. I on mi zrobił to chyba w... Czym on mi to zrobił? On mi to zrobił chyba w Camtasia, ale ja zrobiłem takie sobie intro, tylko nie miałem czasu, więc takie na szybko zrobiłem. E, intro zaraz wam pokażę jakie. Ono jeszcze nie było w ogóle używane. E, to było chyba tak, komputer.
A, dysk lokalny. Jak wi-, o, patrzcie, jaka równa liczba, dziesięć gigabajtów. A, tak, a, i teraz mamy coś takiego jak e, ja e, intra, a nie, to były foldery? Nie, gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było? Czy to były po prostu foldery? Widzicie, jaki ja mam tu bałagan? Foldery. Intra, a nie, haha, bo mnie wkurzył jeden program. Tu jest intra. E, I to było to intro. To jest taki bajer, nudziło mi się pięciosekundowe intro zrobiłem. O, wiem co zrobimy. W takim razie wyrenderujemy to intro, bo po prostu jeszcze miała być jakaś muzyka, wiadomo, bajerki, szmerki, bajerki. Ja nie miałem na to czasu. Takie po prostu K M. A, teraz mi zlagowało. A K M prezentuje, to wyrenderujemy sobie po prostu to intro. Możemy je po prostu przeciągnąć do, do format factory i ok. Następnie klikamy. Eee, nie wiem, czy to się nam robi. O, widzicie jak szybko? Eee, nie wiem, czy to, ile to potrwa. A, czy to tak szybko? A, czy szybko to idzie. To w międzyczasie też nam się robi. Tak, e, to jest po prostu to intro wyrenderowane, e, bo nie miałem czasu. Adobe After Effects nie wiem za ile się wy-, wyrobi. O, już osiemdziesiąt procent. I zobaczcie, co stanie się teraz. Widzimy, mamy tutaj output intro. Ok, widzicie, tu nam się... O, słyszeliście to. To nam się zrobiło, ukończono. Możemy sobie otworzyć to. Nie tutaj. E, tutaj to było na dokumenty, dokumenty, F F P output, e, intro. Jak widzicie, intro ma niecałe pięćset dziesięć, z kawałkiem pięćset dziesięć kilo bajtów. I spójrzmy. Mamy w szerokości tysiąc dwieście na ten, ale coś nam przycięło na cztery sekundy. No jak widzicie, jest to w jakości Full H D, nie jest to nie wiadomo co, no ale zawsze coś tam. To by było na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego poradnika. Mniej więcej już wiecie, jak nagrywać i jak ja nagrywam. W takim razie do nas, do następnego takiego poradnika. Na razie i cześć.